Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Margonem. Zapraszam do oglądania. A więc zaczynamy. Zobaczymy, jak nam pójdzie, czy damy w czterech radę. Powinniśmy dać, bo jednak to E Q to jest kosa. To jest kosa po prostu niemożliwa. Tu renegat ładnie przyjebał. Zobaczymy, jak pójdzie. Zaczynamy go bić. Oczywiście jak zwykle będziemy trochę mulić, no bo tutaj nie można bić w tempie. Zawsze ktoś jest A F K. Nie mam głosu, znowu jestem chory. O, trochę przynajmniej ruszyli z tempem. Może to jednak pójdzie szybciej niż myślałem. O, siedemdziesiąt pięć procent. O, dem jest. Zaraz trzeba napisać Popkowi, że na demo też przyjdzie. Popek. I Renek już ma pięćdziesiąt procent, więc zaraz skończymy i lecimy na demo. No, który zaś muli. No, siada ładnie. pięć procent jednym I zobaczymy, co nam spadnie. trzy, dwa, jeden. O Boże. A mogło być tak pięknie. W takim razie lecimy na demo. Zobaczymy, co tu się, co tutaj wypadnie. No, ale ruch. Gdzie jest dem? L K. Gdzie są kulki? Są kulki. Jezu, ostatnio na S T S. I jest dem. Popek mnie zaprasza. Okej. Zobaczymy, co nam spadnie z demo. <coughs> Z dema. Nie wiem, czy jeszcze ktoś idzie, czy nie. Kurde, żałuję, że nie grałem wtedy, bo fajna jest ta czapka. Akuratnie mnie wtedy nie było, wyszedłem gdzieś tam na dwór. I, i demi, bijemy, bijemy. Sam jestem na legę? Nie, Popek jest jeszcze na legę. Mogły być Chinki spać, bo dawno nie było. Dam autofighta, mi się nie chce go bić. Dawno Chinków nie było. Może jakieś spadną tutaj. Przydałyby się o tutaj, żeby tak się teraz pojawiły. No i zobaczymy. Z demem pójdzie szybciej oczywiście niż z Renegatem. sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt procent już.
No, ktoś zaś muli, jak to zwykle bywa. Nie, nie, mi się nie ścięło. dwadzieścia osiem procent, dwadzieścia, no, dwa hero. Dodatkowo nagram Herosa jednego na moim wspóle.
Co mi tak internet woli?
Przepraszam tutaj za głosy z T S, ale z nie wyłączyłem. Idziemy na Vivianę.
Przeglądarka.
Channel switched.
Musiałem przeskoczyć szybko do drugiego, na drugi kanał, żeby nie gadali. Jesteśmy, jestem już sam, więc możemy w spokoju bić sobie Herosa. Przepraszam bardzo, ale... Ale, ale na moim koncie mam pożyczkę i przerwało się ekspienie moje. Nie zauważyłem tego. Dopiero... Dopiero jak zobaczyłem, jak wyświetliło... <laughs> Jezu, ale nie mogę się wygadać. Dopiero jak wyskoczyła mi pożyczka, to zauważyłem, że nie spłaciłem jej. I nie, i urwał mi się, musiałem urwać po prostu odcinek, bo to nie ma sensu. Teraz gram sobie na wspóle moim i chcę dokończyć po prostu w jakimś stylu ten odcinek. W, no myślę, że do dwóch, trzech dni spłacę tą pożyczkę, zapomniałem po prostu o niej. I będziemy na nowo grali sobie na Myroerze. Za pięć dni koniec konkursu na Lelwani. Każdy, kto da łapkę w górę i suba, może dostać pięć M, bodajże tam dałem wygranej, tak, bo pięć M. Zaraz pokażę wam go na forum. Na forum pokażę wam, gdzie to jest. Event imprezy towarzyskie, tak. Jest tutaj gdzieś powinno wyglądać Lelwani. Giveaway, jest Lelwani giveaway. Jak widać. No, oczywiście genialne komentarze ludzi, dużo ludzi wzięło udział już. Zapraszam także do grania. Jak widać, yy, proste są zasady, wystarczy zostawić, polubić fanpage, sub na YouTubie i macie wszystko gotowe. A więc zobaczymy, jak tam Viviana. Viviana jeszcze nie ubita. Spytamy, czy ktoś idzie.
Idzie ktoś jeszcze. Zobaczymy, może ktoś przyjdzie, może nie, może już zbijemy, może jeszcze trzeba będzie chwilę poczekać. O, jeszcze idzie chyba Kapitan Jack albo... No, Kapitan Jack. Zobaczymy, jaki lot będzie z Viviany. No, z Viviany przeważnie dropi mało. I przeważnie nie są to najlepsze rzeczy, no ale może akurat... Może akurat jakaś lega spadnie, zobaczymy. Boże święty. No. Więc widzimy. Myśleli, że jeszcze ja idę, no spoko. O Boże święty. Boże. Tak myślałem, że Viva jak zwykle sypnie. Jeszcze wejdziemy sobie, zobaczymy, czy jest władca klanów. O, jest. A myślałem, że o takiej godzinie nie będzie. Władca klanów jest... Pyk. Co to za bogo ma? O, fajne. No i co wypadnie nam z władcy klanów? O, to jest pytanie. Unii. Nie ma źle. Unii nam.
Channel switch.
Zobaczymy, jak to będzie z tym demem. Może tym razem coś sypnie więcej, bo wcześniej jak było, jak widać, tylko takie syfki. Nic nie warte, może jakaś lega w końcu spadnie. Dla mnie, bo już dawno nie było. Ostatnia była... Zaraz... Myroer... Mar... Kurde, Margo...
Nem. Sorki, ale piszę jedną ręką i klawiaturę mam zepsutą lekko. Mm, tutaj miałem zobaczyć legi, tak. Leg jest ostatnia z dema od dziewiętnastego sierpnia. dziewiętnastego sierpnia dopiero. Uuu, nieładnie, nieładnie, Johnny. No. Bijmy już. No więc bijemy dema. No i tym razem no trochę lepiej, ale dalej nie to. Maga nie ma. Pala nie ma. Tego nie chcę. No spoko, dwa hero do mnie. A nie, Draxus dobra. Okej, więc do zobaczenia przy kolejnym biciu.